Miłość szczęśliwa. Czy to jest normalne? Czy to poważne? Czy to pożyteczne? Co świat ma z dwojga ludzi, którzy nie widzą świata? Wywyższeni ku sobie bez żadnej zasługi, pierwsi lepsi z miliona, ale przekonani, że tak stać się musiało w nagrodę za co? Za nic. Światło pada znikąd. Dlaczego właśnie na tych, a, a, a nie na innych? Czy to obraża sprawiedliwość? Tak. Czy to narusza troskliwe, piętrzone zasady strąca ze szczytu morał? Narusza i strąca. Spójrzcie na tych szczęśliwych. To gdyby się chociaż maskowali trochę, udawali zgnębienie, krzepiąc tym przyjaciół. Słuchajcie, jak się śmieją obraźliwie. Jakim językiem mówią. Zrozumiałem na pozór. A, a, tej, a tej ceremonie, ceregiele, wymyślne obowiązki względem siebie. Wygląda to na zmowę przeciwko ludzkości. Niech, niech ludzie nie znający miłości szczęśliwej twierdzą, że nigdzie nie ma miłości szczęśliwej, bo <laughs> z tą wiarą lżej im będzie żyć i umierać.